Siema, tutaj KACPI. Dzisiaj zaprezentuję Wam 5 paczek Champions League 2013-14. A więc zaczynamy. Pierwsza paczka. No i tak. Tutaj jakaś obrócona karta. I tą kartą obróconą jest Carlos Tevez Impact Signing. Tutaj sobie go damy. Czwarta paczka, raczej druga, przepraszam Was. Tak. I Impact Signing Pierre-Emerick Aubameyang. Luka Modric i Diego Lopez. Trzecia paczka. I Top Master Frank Ribery. Super, naprawdę super. Miałem 6 paczek, w jednej mi się trafił Legends i tutaj Top Master. Położymy sobie go tutaj. O. Super, naprawdę super. Jestem zadowolony z tego unboxingu. I co tutaj? Tutaj coś jest. I tutaj jest Edinson Cavani Impact Signing. I ostatnia paczuszka z Messim. I co w tej paczce będzie? Zaraz się przekonamy. I tak. Tutaj coś jest. I Rooney. Na sam koniec. I tutaj jest Rising Star i Ilkay Gundogan. To dzisiaj na tyle. Do zobaczenia. Cześć.